Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, co wykombinowałam z letniego zestawu sklepu zielone koty kropka p l Kocia Niespodzianka. Jest to taki właśnie letni lampionik na tea lighty. Projekt jest naprawdę bardzo prosty. Do jego stworzenia zainspirował mnie śliczny słoiczek po jogurcie, którego po prostu no nie mogłam wyrzucić, oraz metaliczny pigment trzynaście Arts Color Glow. Ma taki piękny, kuszący, turkusowo mieniący się kolor, że musiałam go na czymś wypróbować. Do ozdobienia lampioniku wykorzystałam też kilka dodatków, piasek z plaży, muszelki, rozgwiazdy, które znalazłam w pudełku, ale będzie to też świetny sposób na wykorzystanie własnych wakacyjnych skarbów. Poza produktami z pudełka potrzebne też będzie żel medium, koniecznie w wersji błyszczącej, oraz dowolny słoiczek. U mnie ten właśnie piękny, malutki po jogurcie. Color Glow to pigmenty bardzo uniwersalne. Można ich używać na wiele sposobów. Najczęściej są mieszane z wodą do tworzenia mgiełek, chlapania albo jako farby akwarelowe, ale świetnie mieszają się też z innymi mediami. Ja zmieszałam Color Glow z żel medium. Gdy używamy pigmentów metalicznych, najlepiej mieszać je z żelem błyszczącym. Zmieszane z żelem matowym mogą po prostu stracić swój piękny połysk. Niewielką ilość pigmentu dodałam do żelu, wymieszałam i przy pomocy gąbeczki zaczęłam pokrywać słoiczek. Chciałam, aby warstwa żelu była naprawdę cieniutka i delikatna jak mgiełka. Nałożyłam jedną małą porcję i długo rozprowadzałam po całej powierzchni. Jak widzicie, w trakcie nakładania zaczęły mi się tworzyć niechciane grudki. Zachowałam ten fragment filmiku, aby pokazać Wam, jak sobie z tym poradzić. Zorientowałam się, że tak się dzieje dlatego, że mój żel jest bardzo gęsty, więc rozcieńczyłam go odrobinkę wodą i spróbowałam ponownie. Tym razem poszło super. Najlepiej wypróbujcie, z jaką konsystencją Waszego żelu będzie się Wam pracować najlepiej. Zwykle w takich pracach używam gąbeczek do makijażu. Mają głęboko, gładką powierzchnię, bez dużych dziurek, tak jak na przykład gąbeczki do naczyń, i dzięki temu przy nakładaniu żelu nie powstają żadne bąbelki. Pokrycie słoiczka żelem to w zasadzie większość naszej pracy. Teraz czekają nas już same przyjemności. Po wysuszeniu można przystąpić do jego ozdabiania. Sięgnęłam po dodatki, jakie znalazłam w letnim zestawie. Piasek z plaży i morskie ozdoby w pięknym pudełeczku. Oczywiście pudełeczko otworzyłam do góry nogami i wszystko mi się wymieszało, ale udało mi się wygrzebać rozgwiazdy i drobne muszelki. Do przyklejenia tych ozdób ponownie użyłam żel medium. Świetnie sprawdza się w roli kleju.
Dobrze przykleja zarówno lekkie, jak i ciężkie ozdoby. Pomalowałam nim dolną część słoiczka w dosyć nieregularny sposób, a następnie obficie obsypałam piaskiem. Potem możecie już pofolgować swoim twórczym talentom i tworzyć kompozycje z plażowych skarbów. Ja przyklejałam pasek muszelek dookoła słoiczka, a w punkcie centralnym umieściłam rozgwiazdę. Przyklejać możecie w dowolny sposób, nakładając medium pędzelkiem albo wprost mocząc w nim ozdoby. Nie przejmowałam się nadmiarem żelu, który wychodził spoza muszelek. Po prostu na koniec całość obsypałam piaskiem i przykleił się do nadmiaru żelu, w ten sposób go ukrył. Na koniec owinęłam górę słoiczka sznureczkiem, który też znalazłam w letnim zestawie. Zrezygnowałam z zawiązywania romantycznych kokardek, aby nie zgubić w tej kompozycji tej delikatnej rozgwiazdy, która bardzo mi się podobała. W ten sposób powstał lampionik, który dzięki metalicznemu pigmentowi mieni się pięknie kolorami ciepłego morza. Przypomina mi o wakacjach na greckiej plaży.